Siema, tu Kasztan i witam was w kolejnym odcinku z symulowanej kariery Chievo. I od razu mówię, że miałem chwilkę przerwy od nagrania poprzedniego odcinka, ale już na spokojnie sobie wracamy. Yy, pamiętać chyba wszystko raczej pamiętam i wiem jedno. Znalazłem sobie parę graczy, znaczy parę, chyba trzech zawodników, których mógłbym wypożyczyć. Aczkolwiek myślę, że moim wyborem będzie ten oto pan, po, ponieważ no potrzebujemy, tak mi się zdaje, jeszcze dodatkowego jednego napastnika, bo jeśli o to chodzi, no to nie jest zbyt dobrze, bo ten Fabro no nie jest najlepszy, a poza tym no tutaj nikogo innego nie mamy, poza tym Fabro, więc to na pewno będziemy chcieli zrobić. Co jeszcze będziemy chcieli zrobić, to na pewno sobie zagrać parę meczy w tym odcinku, od razu mówię, że może być trochę krótszy i chyba pozmieniać kontrakty tym zawodnikom, bo tak jak widzicie, ci, którzy nie, nie grają, są dosyć niezadowoleni. No dlatego, że po prostu mają zbyt duże role w klubie. No i to jest właśnie ten powód. A my szybko przechodźmy tutaj do transferów i spróbujmy sobie wypożyczyć tego pana. Dobra, sorry za cięcie, ale po prostu musiałem na chwilę wyjść, ale już jestem i w sumie to cięcie wyszło mi na dobre, bo jeszcze przypomniało mi się, że dodałem do listy Hamsika, któremu kończy się kontrakt i prawdopodobnie w zimę postaramy się go podpisać, ale na razie idziemy do P S V Eindhoven i zaoferujemy wypożyczenie właśnie tego piłkarza. Zobaczymy, czy nam się to uda. Interesuje mnie y, oczywiście roczne wypożyczenie. Jeśli o to chodzi, to myślę, że pół na pół by było jak najbardziej ok. O, i zaraz jeszcze sobie spra-, okej, nie chcę tego. Y, zaraz, jeśli, jak skończymy tę negocjację, to zobaczymy sobie jeszcze, jak wyglądają nasze mecze. W sensie kalendarz. Jak to wszystko wygląda. I oczywiście skończymy ostatni dzień okna transferowego. Ale najpierw właśnie sprawdźmy te mecze. Udinese, Roma, Fiorentina, Lazio, czyli całkiem, całkiem, całkiem ciężkie będą te mecze. Tak naprawdę myślę, że tylko z Udinese będziemy mieli jakiekolwiek szanse. Dalej mamy Torino, Bologna, Sampdoria, Napoli i Milan. Tu tak samo. Bologna i może Sampdoria, no z resztą raczej sobie nie poradzimy. Dalej mamy Atalanta, Inter, Sassuolo, Hellas Verona, Frosinone, Parma, czyli to będą całkiem fajne mecze do zdobycia jakichś punktów, a tu do przejścia dalej w pucharze. I tu mamy Piemonte Calcio, czyli to raczej będzie przegrana. Mamy Genuę, z którą powinniśmy wygrać, tak samo Parma i Empoli. Też raczej to wygramy. Cagliari ostatnio przegraliśmy chyba trzy zero, więc to może być ciężko. Sassuolo to samo. No i dalej już nie będę sprawdzał, bo dalej to już na pewno będziemy w kolejnych odcinkach. Nie wiem, czy mówiłem, ale ten odcinek raczej będzie trochę krótszy, ponieważ muszę coś jeszcze dzisiaj zrobić, a no po prostu nie mam czasu, żeby nagrywać tego.
Więc tak, Tomowicz do Genku. Z tego co wiem, to chciałem go sprzedać, także zrobimy to, ale za nieco większą opłatą. No może nie taką opłatą, raczej chciałem tu to zmienić. Niech będzie to siedemset chociaż. Myślę, że to będzie całkiem w porządku cena jak na tego zawodnika. I miałem sprawdzić właśnie te kontrakty, ale to myślę, że zrobimy już po tym oknie transferowym. Jeszcze na koniec Wam pokażę y, tutaj transfery innych klubów. A ja znowu nie mam wody, co ciekawe. Ten Fabro. Fabro chyba też możemy sprzedać, tym bardziej, że ten Piroe do nas, jak widać, przyszedł. Za milion jak najbardziej mogę go sprzedać. To jest naprawdę niezła oferta. A my zobaczmy, ile ten Piroe ma tak naprawdę oceny ogólnej, bo ja tego nawet nie sprawdziłem. Miejmy nadzieję, że trochę ma. Uwaga. sześćdziesiąt dziewięć, czyli całkiem, całkiem przyjemna, bym powiedział, ta ocena ogólna, jak na zmiennika w naszym klubie jest naprawdę ok. A my przechodzimy do symulowania tutaj dalej tego ostatniego dnia okna transferowego. Może jeszcze jakaś oferta fajna przyjdzie dla nas. Sprawdźmy. Tomowicz osiemset dwadzieścia tysięcy. To jest naprawdę niezła cena jak za piłkarza, który ma już trzydzieści trzy lata i prawdopodobnie będzie grał u nas prawie wcale albo rzadko. Więc to jest jak najbardziej yy, okazja, żeby sobie go tutaj sprzedać. Suszy mnie w gardle, to jest cholerstwo, że tak powiem, ale sobie poradzę, myślę, jakoś. Mamy kolejne dwie wiadomości jakieś tutaj, zobaczmy, w biurze. Tomowicz został sprzedany i Fabro został sprzedany. Ile my mamy teraz y, budżetu? Około pewnie pięciu milionów, tak jest, ale myślę, że jak będziemy robić tutaj jakieś ruchy transferowe, to już raczej y, postaram się w zimę, ponieważ no na razie w sumie jeszcze nie jestem przygotowany na kupno jakiegoś zawodnika, bo jeszcze nie wiem, które pozycje chciałbym wzmocnić, ale prawdopodobnie będzie to napastnik. Mam tutaj ofertę wypożyczenia za Ricciego, aczkolwiek ja tego nie będę robił, ponieważ z tego co wiem, to jest nasz fajny młodzik i jego chcemy rozwijać. A my mamy już ostatnią tutaj godzinę właśnie tego okna transferowego i tutaj Wam na szybko pokażę y, tutaj transfery innych klubów. Kto chce, to może sobie zapauzować. Jedźmy sobie szybko, szybko, żeby to też za dużo nie zajmowało. Proszę bardzo i chyba to będzie już. Yy... Chyba tak, chyba już, więc mamy już po oknie transferowym, no i przechodzimy do kolejnych spotkań, no i musimy punktować, ponieważ o, jesteśmy na jedenastej pozycji, to w sumie ciekawe, aczkolwiek to się raczej za długo nie utrzyma. No dobra, to lecimy. Z treningami jest wszystko dobrze i możemy sobie to tutaj zostawić. I z kim tam graliśmy ten pierwszy mecz? Mamy jeszcze raport o juniorach, którego warto by było sprawdzić.
Więc sobie to zobaczmy. Mamy ofertę transfer Barby z A S Monaco, aczkolwiek Barby my nie chcemy sprzedawać, więc nie będę na to nawet odpowiadał. Jeśli o to chodzi, to mamy tych bramkarzy i zobaczcie, ten Karol Kaczmarek wygląda naprawdę, naprawdę nieźle. siedemdziesiąt siedem do dziewięćdziesięciu czterech potencjału, no. Niezły gość, niezły gość, że tak powiem. A jakby mówił trochę ciszej, to was przepraszam, no ale no tak jakoś wyszło, po prostu jest dużo ludzi u mnie w domu, no i nie chcę też się jakoś drzeć, prawda? I symulujmy do kolejnego spotkania, trochę daleko to spotkanie, chyba jakaś przerwa jest. Ok, jeszcze mamy tutaj jakieś yy, raporty skautowskie odnośnie tych napastników, ok, ciekawie. Ale napastnika na razie nie szukamy, bo na razie nie ma okna transferowego, więc tutaj nie ma co szukać. No i rozwijajmy sobie tych panów. Mancuso wbija już ocenę siedemdziesiąt cztery, więc bardzo fajnie. To na pewno bardzo cieszy. I z kim zagramy w końcu ten mecz? Udinese. Udinese z pozycję y, za nami, ale to dopiero dwa mecze zagraliśmy w Serie A, więc tu nie ma co ich oceniać. Skład jest chyba gotowy, tak jest, więc no lećmy sobie do Udinese. I miejmy nadzieję, że to wygramy. Uwaga, no przegrywamy jeden do dwóch. No nie podoba mi się to, bo z takim Udinese powinniśmy chociaż wywalczyć remis, bo no pozostałe mecze, jakie teraz będziemy grali, to właśnie jest Roma, chyba Milan, Lazio, więc to może być ciężkie. Nie zrobiłem treningów, przepraszam was, zapatrzałem się. No ale przechodzimy do meczu z Romą. Ze składem jest wszystko ok, tutaj nie ma co zmieniać. Miałem jeszcze zrobić te kontrakty. jeden do czterech przegrywamy, no niezbyt dobrze się to zaczyna. Sprawdźmy sobie te kontrakty. Hmm, finanse i zobaczmy. Albo nie, czekajcie, inaczej. Status i tu jest rola. Sprawdźmy tutaj kluczowy. Obi, no kluczowy nie możesz być, także zlećmy tutaj przedłużenie. No trochę za dużo, ile ty zarabiasz teraz? pięć tysięcy, no to ja bym ci dał powiedzmy to... A masz piętnaście? Okej, niechaj będzie. Dalej mamy Pucciarelli, kluczowy może być, to może być, to może być. No ty ważny raczej nie będziesz, ale ty chyba... Okej, kończysz karierę, więc ty nas nie obchodzisz. Tutaj ty ważny też raczej nie będziesz, ale ile ty teraz zarabiasz, powiedz? dwa tysiące, no to jak z dziesięć to ci mogę zaoferować, panie. No może być to jedenaście nawet, niechaj będzie. Garitano. Garitano też ważny nie będzie. Ile ty zarabiasz? pięć tysięcy, więc damy ci dziesięć więcej, czyli piętnaście. Tutaj nie przesadzajmy. Może być szesnaście i pół nawet. Dinoja. Czy on nas interesuje? Szczerze, Dinoja to bym sprzedał. Vignato, Vignato możemy przedłużyć kontrakt, tak o, tylko ile on zarabia teraz? O, to jest pytanie. sześćset pięćdziesiąt, dobrze widziałem. O kurka, no to solidna tutaj ym, podwyżka będzie. Niech będzie dwadzieścia pięć.
Iwan nas nie obchodzi, ponieważ chcemy go sprzedać. I dalej chyba mamy tutaj wszystko na okejce. Obi może być rotacyjny jak najbardziej. No i tutaj już reszta to jest sporadyczny i perspektywiczny, więc to możemy sobie tutaj już jak najbardziej zostawić. Przechodźmy tutaj sobie do treningów i lecimy zaraz do kolejnego spotkania bodajże z Wro-, Wromą, chciałem powiedzieć. Oczywiście chodziło mi o Romę. Nie, Fiorentinę, przecież przed chwilą graliśmy z Romą. Przepraszam bardzo za to. Okej, tutaj jeszcze mam jakieś wiadomości od zawodników. Wiem, że potrzebuje pan nowy środkowy obrońca i wcześniej czy później rozejrzy się pan za kimś na tę pozycję, ale sądzę, że jeśli da mi pan szansę, to się sprawdzę w tej roli. No, na środkowej obronie bodajże gra Barba i Marlon, więc raczej miejsca tam nie masz, panie kolego. A my przechodzimy do meczu z Romą, wszyscy są wypoczęci, także lecimy. I mecz z Fiorentiną oczywiście kończy się dwa do jednego, więc byliśmy blisko remisu. Nie wiem, czemu Fiorentina mi się myli z Romą, przepraszam was bardzo. I kolejny mecz jedziemy z Lazio, więc to może być ciężkie. A tutaj Atletico Mineiro oferuje nam trzy miliony za tego Iwana. Powiem wam tak, jakbyście dali mi tak troszeczkę więcej za niego, to ja bym był skłonny to przyjąć. Tak trzy i pół. Myślę, że to jest całkiem niezła oferta za tego zawodnika, tym bardziej, że on chyba się może nam trochę rozwijać. Teraz tak, Brivio chce zagrać, aczkolwiek no nie wiem. Będą ważniejsze mecze, panie Brivio. W pucharze cię na pewno wpuszczę, tak mi się zdaje. Jest konferencja prasowa i ja na tą konferencję pójdę, ponieważ nasz skład no, nie ma zbyt dobrych morali. Dlatego tutaj wejdzie sobie Obi, bo Bertolacci zaliczył sobie czerwoną karteczkę, a tutaj wejdzie sobie Ricci. Piroe ma już siedemdziesiąt ocen ogólnej, to na pewno bardzo cieszy. No i przechodzimy do tej konferencji w takim razie. Niechaj będzie. Mamy ciężkie starcie ostatnio. Czemu Vignato ciągle gra? O Jezu, znowu ten Vignato, proszę was. Y, idzie nam świetnie, tak? Wygraliśmy jeden mecz tylko, ale dobra. Nie od razu Rzym zbudowano, no i lecimy dalej. Y, ja tę konferencję raczej będę robił na szybko, tylko po prostu, żeby podnieść trochę morale przed meczem. Nie będę się w to jakoś wgłębiał, ponieważ no te konferencje no, nie są zbyt przemyślane, tyle powiem. Nie są zbyt mądre, no i po prostu nie opłaca się mm, yy, poświęcać uwagi na nie. Okej, skład mamy w miarę wypoczęty, więc możemy sobie przejść do meczu z Lazio. I uwaga, uwaga, z Lazio przegrywamy dwa do zera. Caligiuri nie strzelił karnego swoją drogą, no ciekawie. Naprawdę bardzo ciekawe. A oczywiście treningi nas czekają. Rogeiro wbija już siedemdziesiąt pięć oceny ogólnej, czyli ma teoretycznie w FIFA już swoją złotą kartę. To jest na pewno fajne. W ogóle jakie my mamy cele na ten sezon, by przydało się o, o tym przypomnieć i mamy zakończ sezon w środku tabeli.
Aha. Nie wiem, to jest chyba niemożliwe, tak mi się zdaje, żebym zakończył yy, w środku tabeli takim składem. Ale no się postaramy. Dinoja za tyle myślę, żeby było ok. Ym, do Cardiff. Chociaż trochę możemy więcej za niego, myślę, wyciągnąć. Myślę, że milion damy radę. Jak najbardziej. O Jezus, jak ja nienawidzę tego. Tak i tak chciałbym zrobić, tak jest. To wiecie, zawsze jest sto tysięcy, a z takimi klubami właśnie na początku trzeba się o każde grosze bić, także, także to jest na pewno ważne i przechodzimy już do kolejnego spotkania, które zagramy z może z kimś, z kim wygramy w końcu, no Torino. No nie jestem pewien, czy z nim uda nam się wygrać, a my dostajemy ofertę trzy i pół miliona za tego Dawida Iwana. No kurde, to jest zarobat, proszę Państwa. dwa miliony, nie, nie dwa miliony, milion powyżej wartości, no to jest naprawdę świetny biznes. Co my tu jeszcze mamy? Co miesięcznie raport o juniorach. Tutaj oczywiście to mamy. Kaczmarkowi trochę spadł ten potencjał, ale myślę, że i tak będzie on wysoki. Tutaj Dinoja za ym, milion sto pięćdziesiąt tysięcy miałby pójść do Cardiff City. To jest jak najbardziej niezła oferta. Przepraszam Was za te krzyki. Moja siostra ukochana. No i do meczu z Torino możemy sobie jak najbardziej przejść, aczkolwiek za Obiego wejdzie sobie oczywiście Bertolacci, jakby inaczej. Mm, tak jest. Bym o nim zapomniał, a takich rzeczy no nie można robić. No i myślę, że zagramy sobie jeszcze ten październik. Ile mamy tutaj meczy? No pięć. Więc te pięć meczy sobie jeszcze zagramy i już będziemy kończyć. I w następnym odcinku prawdopodobnie zrobię trochę dłuższy ten odcinek i już będziemy w, w okienku transferowym, tym zimowym. No i troszeczkę się wzmocnimy, ponieważ no, nasz budżet transferowy wygląda całkiem, całkiem ok. Do meczu możemy przejść jak najbardziej. No i może chociaż remis ugramy z tym Torino, by było naprawdę, naprawdę fajnie. Uwaga. No cały czas jesteśmy blisko, aczkolwiek to nie jest jeszcze to. dwa do jednego. Znowu przegrywamy jedną bramką. No jeszcze trochę i będziemy te mecze remisować. Trochę się porozwijamy i naprawdę może być bardzo dobrze. Kaczmarek wbija już sześćdziesiąt dwa oceny ogólnej, więc no naprawdę, naprawdę nieźle. Zważając na to, że ma on dopiero chyba piętnaście lat, także no to może być naprawdę gwiazda polskiej piłki. Miejmy taką nadzieję. Następny mecz bodajże z Bolonią. Tak jest, Bolonia, ale mamy tutaj jeszcze oczywiście treningi oraz jakieś, ym, jakieś, jakieś yy, wiadomości o tym, że właśnie sprzedaliśmy tych dwóch zawodników. A my sobie tutaj szybko zróbmy to, co musimy zrobić, czyli rozwijamy naszych zawodników.
Tak jest. I przechodzimy do meczu z Bolonią, który no przydałoby się wygrać. No bo Bolonia to jednak nie jest jakaś świetna drużyna. No i fajnie po prostu by było to po prostu wygrać. Po prostu, po prostu i uwaga. Z Bolonią remisujemy zero do zera. Zważając na naszą ostatnią formę, to to jest naprawdę całkiem przyzwoity wynik i następny mecz czeka nas z Sampdorią. Tu już może być trochę ciężej, aczkolwiek to i tak nie jest y, najlepsza drużyna Serie A, tak więc myślę, że szanse na remis również mamy. No dalej nas czeka chyba Napoli i Milan, więc mogą, możemy mieć problemy z tym, żeby y, te kolejne mecze wygrać, ale oczywiście będziemy się starali. Skład jest y, raczej gotowy. No i co? Przechodzimy do meczu z Sampdorią i uwaga, uwaga, mamy tutaj dwa do jednego i znowu jedną bramką przegrywamy, ale jedyne co cieszy w tej porażce to bramka Bereszyńskiego. Naprawdę fajnie, że Polak strzelił, aczkolwiek szkoda, że przeciwko akurat nam. Naprawdę, naprawdę szkoda. Oczywiście rozwijajmy tych naszych młodych zawodników, żeby tutaj mieli jak największe to ceny ogólne. I szczerze mówiąc rozważam sprzedaż tego Vignato w zimę, ponieważ potrzebujemy naprawdę trochę pieniędzy, żeby wzmocnić ten atak. Bo napastnika tak naprawdę nie mamy, takiego porządnego z krwi i kości. A naprawdę by się przydał w tym momencie. Myślałem nad Giroud, aczkolwiek on kończy karierę, no i to raczej w grę nie wchodzi. No i przechodzimy do meczu Nap- z Napoli, który pewnie solidnie przegramy, ale no zobaczmy. Może się mylę, miejmy nadzieję. Uwaga, Chievo versus Napoli. Przegrywamy znowu dwa do jednego. No nie. Ale znowu strzela przeciwko nam Polak. Co ciekawe. Polacy mają na nas haka ewidentnie. Ale no boli mnie to, że przegrywamy tylko jedną bramką znowu. Cholerka, no tak mało brakuje, a jednak tak wiele. No szkoda, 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 naprawdę szkoda. Tutaj Bertolacci cieszy się, że yy, gra dużo. To jest zawodnik yy, zawieszony, to jest Barba chyba. No na mecz z Milanem wypada, co no to niezbyt dobrze, ale mamy jeszcze tego Väisänena, więc też nie ma jakiejś wielkiej tragedii. I tu niech wejdzie sobie Rigione. Tego Ricciego by się przydało rozwijać. O, jedną gwiazdkę słabszej nogi ma w ogóle, ale to pomińmy to. No i co? No i lecimy dalej, lecimy dalej. Jak najbardziej. Ym, mecz z Milanem, no remis może chociaż. Oczywiście pójdziemy sobie na tą konferencję, żeby jeszcze te morale przed tym meczem sobie podnieść.
Grazie a tutti. Yy, czy będą roszady w jedenastce? Mm, nie od razu Rzym zbudowano. Tak jest. To są akurat prawdziwe słowa. Czy drużynę stać na odrobienie strat przed końcem sezonu? Strat do czego? Nie mam pojęcia, do czego mam odrabiać straty, ale okej, spróbować to nasz obowiązek. I uwaga, wasz zespół ostatnio słabiej gra, udało się ustalić przyczynę tego stanu. Yy, powiedzmy, że nie mam wytłumaczenia. Morale zespołu zadowolony, więc no może coś nam się uda ugrać tutaj. Czy gramy u siebie? No gramy na San Siro. Więc to może być problem, tym bardziej, że nasi zawodnicy są lekko zmęczeni, no ale nie będę tutaj robił chyba za dużych roszad i po prostu wyjdziemy takim składem, ponieważ no za dużo to my rezerwowych nie mamy, a ja też rezerwowych nie chcę wystawiać na mecz z Milanem, bo to by było trochę głupie. No warto powalczyć o te punkty z każdym tak naprawdę, więc przechodzimy do meczu z Milanem i może chociaż tutaj ugramy remis jeden do zera. Znowu przegrana jedną bramką. Boli to trochę, ale no już nie będę narzekał. I zobaczmy, yy, yy, jakim meczem rozpoczniemy następny odcinek. Miejmy nadzieję, że dosyć łatwym. Naprawdę by było fajnie. Ale no zobaczmy, tutaj mamy jeszcze raporcik o juniorach oczywiście. Czy pan Kaczmarek ma już szesnaście lat? No niekoniecznie. Ale jego potencjał wygląda coraz, coraz to lepiej. Co na pewno cieszy. I zobaczmy, z kim jeszcze ym, zagramy ten następny mecz. Nie zobaczę, ponieważ mam jakieś oferty prowadzenia kadry narodowej. Mogłem sobie to wyłączyć, nie wyłączyłem, sorry. Okej, Atalanta, czyli to będzie prawdopodobnie przegrana, ale czy to przegramy, czy nie, dowiecie się już jutro albo nie jutro, nie wiem w sumie, kiedy to wchodzi. Widzimy się po prostu w najbliższym czasie. Ja się z wami, ja się z wami żegnam, cześć.